W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ciało nie jest dla rozpusty, ale dla Pana. Kochani w Chrystusie, bracia i siostry, te słowa apostoła narodów nie tracą nic na swej aktualności. One zawsze obowiązują. Ciało nie jest dla rozpusty, dla zabawy, dla spełniania zachcianek, ale mamy się nim posługiwać zgodnie z wolą Bożą, zgodnie z Bożymi przykazaniami, nie inaczej. I zawsze obowiązuje szóste przykazanie: nie cudzołóż. To też wzajemne oddanie się sobie cielesnej, w wymiarze płciowości właściwej małżonkom przysługuje tylko sakramentalnym związkom małżeńskim. Ani ułamka sekundy wcześniej i ani ułamka milimetra obok. Ani ułamka. Tylko w sakramentalnym związku małżeńskim. Tylko jeden mężczyzna z jedną tą samą kobietą, od kiedy przed ołtarzem w obecności kapłana złożą sobie słowa przysięgi małżeńskiej i w ten sposób zostają połączeni nierozerwalnym, świętym, sakramentalnym węzłem małżeńskim. Tylko tak, nie inaczej. Żadne małżeństwo na próbę. Jest to obrzydliwością w oczach Bożych. Żadne bezwstydne zamieszkiwanie razem przed ślubem. To jest diabelstwo i powód zgorszenia. I jest obrzydliwością w oczach Bożych. Tak samo obrzydliwością w oczach Bożych jest konkubinat czy jakikolwiek związek wynaturzony. Nikt nie ma prawa do rozporządzania swoim ciałem zgodnie z własnym widzimisię, bo ciało jest dla Pana. Nasza cielesność jest własnością Pana Boga, a nie naszą. I szóste przykazanie zawsze obowiązuje. Swego czasu pewna pani starsza chełpiła się wręcz w rozmowie ze mną, jaka to ona jest postępowa, Otóż odwiedził ją wnuk ze swoją dziewczyną, z którą niedawno zamieszkali razem. Oczywiście bez ślubu. I ta pani wówczas poprosiła dziewczynę, to skoro jesteście razem, mów, mów mi babciu. Ja mówię, i pani przyzwala na to, akceptuje, nawet prowokuje wnuka do grzechu ciężkiego, śmiertelnego? To pani swojego wnusia kochanego utwierdza w pójściu drogą do piekła, jako kochana babcia? Czy tak? Ale proszę księdza, jest wiek dwudziesty pierwszy. I co z tego? Pan Bóg nie zmienia zdania. Pan Bóg jest zawsze ten sam i niezmienne jest Boże prawo. A to, że świat zwariował w wieku dwudziestym, to w żadnym stopniu nie upoważnia nas do nieprzestrzegania Bożego prawa. Że jestem staroświecki. Owszem, w sprawach moralności obyczajów, jeśli chodzi o wartości odwieczne, niezmienne, jestem staroświecki, bardzo staroświecki i jestem z tego dumny. Nowoczesnym pragnę być tylko w posługiwaniu się środkami techniki. Natomiast jeśli chodzi o moralność, będę staroświecki, ponieważ to stary świat jest tym światem stworzonym przez Pana Boga i rządzącym się według Jego praw. A nowy świat wprowadziły szatańskie rewolty, stawiając wszystko na głowie. Trzeba z powrotem postawić na nogach i na fundamencie. Proszę księdza, ale taka jest natura, nic na to nie poradzę. Tak, taka jest natura zwierzęcia, że ślepo ulega chemii, prawom chemii, zwierzę. Na przykład taka jest natura krowy, że jak poczuje zapach trawy, to musi szczypać, przeżuć, wypluć i jeszcze raz przeżuć i połknąć. Ale nie natura człowieka. Naturą człowieka jest skłonność do transcendowania, czyli przekraczania, przekraczania samego siebie, stawiania czoła przeciwnościom, zwalczania własnych słabości, przekraczania swoich dotychczasowych możliwości. Taka jest natura człowieka i taka jest miara godności i wielkości człowieka. Jeżeli tego nie pojmujemy, jeżeli nie staramy się właśnie przekraczać swoich możliwości, swoich umiejętności, zdobywać, zwyciężać, panować, to ulegamy zezwierzęceniu. Jeżeli poddajesz się swoim słabościom i ślepo poddajesz się prawom chemii, to ulegasz zezwierzęceniu. Żyjesz jak zwierzę, a nie jak człowiek.
I to trzeba jasno o tym mówić, uświadamiać to. Ludziom młodym, którym się wydaje często, bo tak dali sobie wmówić przez jakąś bezczelną modę, przez głupie media, opinię publiczną, że się należy, bo tak wszyscy, bo to jest normalne. To nie jest normalne. To, co nie po Bożemu, nie jest normalne i się wcale nie należy. Nic się tobie nie należy. Należy się tylko małżonkom w sakramentalnym związku. Jeszcze raz powtarzam. Ani ułamka sekundy wcześniej i ani ułamka milimetra obok. Tylko w sakramentalnym związku małżeńskim. Poza tym się nie należy. Bo gdyby się należało, no to należy się również pedofilom. Dlaczego nie? Sadystom, którzy muszą zabijać, żeby, żeby poczuć rozkosz. Przecież to też ludzie, im się też należy. Nieprawda, nic się nie należy. Należy się przestrzeganie Bożych praw, przestrzeganie szóstego przykazania. To się należy. Uwaga, nie potępiam tu żadnego człowieka w jego słabości. Owszem, słabość jest rzeczą ludzką. Czasem człowiek upada, ale uznaj, że to za upadek, żałuj, przepraszaj Boga, pokutuj, uznaj to za zło, a nie twierdź, że to jest coś normalnego, że tak trzeba, tak wszyscy, tak wolno. Nie wolno. Nie wolno. Jest zakaz. Szóste przykazanie. Nie cudzołóż. Zatem nie wolno, nienormalne, nie należy się. Walcz z tym. Nieś swój krzyż. Jeżeli z takich czy innych powodów nie możesz zawrzeć sakramentalnego związku, zmagaj się z tym. Raz lepiej, raz gorzej, ale staraj się jak najlepiej. Dźwigaj ten krzyż. Nieś go na swoją Golgotę. Jeżeli jesteś wyznawcą Chrystusa, to idź Jego drogą, a nie drogą szatańską do piekła. Ci wszyscy, którzy żyją bez sakramentalnego związku, tak sobie, jakby, jakby się należało, a może jeszcze grzesząc ciężko, zatajają to na spowiedzi i przystępują świętokradzko do Komunii Świętej, idą prosto, szeroką, przestronną drogą do piekła. To też trzeba wołać, trzeba krzyczeć. Zawracajcie. Zawracajcie. Nie idźcie do piekła. Nawróćcie się. Przejrzyjcie wreszcie na oczy. Uszanujcie Boże prawo. Tak, aby postąpić, postępować drogą zbawienia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.